Pokaz uzmysłowił mi, jak mikroskopijną częścią wszechświata jesteśmy. To rzeczywiście jest niesamowite wrażenie, kiedy możemy spojrzeć na Ziemię w kontekście wszystkich galaktyk i, i tego całego wszechświata, który nas otacza. Więc niesamowite wrażenie i polecam każdemu. Film, który odkrywaliśmy, też pokazuje, jak wiele możliwości ma to centrum, a co za tym idzie, też jak wiele rzeczy potrafił człowiek stworzyć. Wciąż poszukujemy tego innego życia w miliardach innych planet. No, a okazuje się, że póki co jedną stwierdzoną formą życia i takiego rozwoju jest planeta Ziemia, więc też szanujmy ją podwójnie.